Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Ja jestem w sklepie lp.x. Nie, lubię klocki, po prostu widzicie to na odwrót. Jestem we Wrocławiu, zaraz wam pokażę, jak ten sklep wygląda, bo jest naprawdę całkiem dobry. Dobra, zróbmy taki sklep tour? No nie wiem. Dobra, obejrzyjmy, jak on wygląda, tak po prostu. Po wejściu do sklepu od razu wita nas Tower Bridge, ale nie jesteśmy w Londynie, jesteśmy we Wrocławiu, tak jak mówiłem wcześniej. No i tutaj mamy troszeczkę jakichś takich większych zestawów już od razu na wejściu, między innymi typowy londyński autobus, mamy tutaj Mustanga, a tutaj mamy choćby tego ekskluzywnego Ironmana. No ale jeśli chodzi o to, co znajduje się tutaj po lewej stronie, sorry za prześwietlenia, no ale jest godzina trochę po 12 w południe, więc jest widno, światło się odbija. Są dotsy, całkiem szeroki wybór. Tutaj można znaleźć pokaźną ilość minifigurek, ale minifigurek będzie więcej, to Wam pokażę później, bo jest super komfort wyboru. No i trochę gadżetów w stylu zegarków, a tutaj nawet się, zobaczcie, zachował jeszcze jeden zestawik z Toys R Us. To jest ten taki z mieszanymi figurkami, to nie jest City. On był chyba bodaj sprzed 4 lat. I co mamy dalej? Dobra, najpierw musimy wyprostować widok. Dobra, trolle to chyba nic ciekawego, ale tutaj jeśli chodzi o Ideasy, rzeczywiście wybór jest dość szeroki. Mamy choćby otwieraną książkę, a tutaj co do ekskluzywów, cyk, wyścig smoczych łodzi. Jest i Volkswagen, ten taki całkiem pokaźny. U góry możemy zobaczyć turbinę Vestas, jest jeszcze warsztat na rogu, Stranger Things, więc rzeczywiście wybór jest całkiem szeroki. No i myślę, że z takich ciekawostek, jeszcze w miarę dobrej cenie, jeśli chodzi o dostępność, mamy zestaw z filmu Tron, więc jeśli nie macie i chcecie dorwać, no to sprawdzajcie ofertę, bo rzeczywiście na to warto zwrócić uwagę. Idziemy dalej. Tutaj całkiem pokaźna ściana z Duplo. No to trochę z tego wyrosłem, ale jeśli Was to interesuje, ewentualnie Wasze pociechy, warto sprawdzić, bo jest tego rzeczywiście całkiem sporo. I tak sobie zaglądamy dalej. Mamy tutaj kicierożek, mamy też różnej maści inne rzeczy, no ale kicia to wiecie, taki temat bardziej wyprzedażowy. No i tutaj ogromna, ogromna naprawdę ściana Friendsów, jest tego bardzo, bardzo dużo. I tam za chwilę zaczynają się inne tematy, ale to myślę, że ustawię się w bardziej komfortowy sposób i będziemy oglądać. Ogólnie rzecz biorąc wjechała dostawa, no i już część zestawu jest na półkach. Zobaczcie, jakie rarytasy. Nowy Indominus, Ankylosaur. Wow, już się ślinie, już chcę otwierać. Tutaj mamy te nowe małe dinozaury. O, też jest całkiem nowy Hulk, który znalazł się w tej wieży Avengersów 4+, więc naprawdę jest całkiem konkretnie. Jeszcze nie wszystkie Jurassiki tutaj się co prawda pojawiły, ale one już są w pudłach, ja Was zapewniam, więc ogólnie rzecz biorąc zaglądajcie do oferty i sprawdzajcie, bo są różnej maści fantastyczne rzeczy. Totalnie, o dobra, tu jest jeszcze Gallimimus, więc brakuje nam tylko tego zestawu 4+, ale on też gdzieś tutaj się pojawiał.
Dobra, tutaj nie patrzcie, bo widać trochę pudełek, których co prawda miało nie być widać. Jest i ścianka z Friendsami, jest i trochę zestawów na licencji Disneya, więc naprawdę wybór jest szeroki, ale tutaj zobaczcie, cała ścianka dla fanów Ninjago, też już część nowych zestawów jest wystawiona. No i trzeba znaleźć miejsce na kolejne, bo rzeczywiście one są niesamowite. 13. sezon wygląda obłędnie. No i szczerze mówiąc, sam się nim niesamowicie jaram. Tutaj mamy ten zamek w klimatach He-Mana, tutaj jest kościany smok, a tutaj niżej jest cała masa innych naprawdę atrakcyjnych rzeczy. Zobaczcie, ile tutaj tego jest. Ślinka cieknie, a bagażnik tak mało pojemny. Ale super. Jest ECT, nowy samolot. O, teraz będziecie widzieć pewnie lepiej. Trochę zestawów tych, które pojawiały się w ostatnich latach. No i jeśli chodzi o zestawy z tej serii najnowszej podmorskiej, to one znajdują się tutaj. No i przede wszystkim mamy tego wielkiego rekina. Nie wiem, czy to jest megalodon, czy po prostu jakiś dziwny, zmutowany wybryk, który uciekł przynajmniej z Czarnobyla. A tutaj jest też ten świetny zestaw z żabnicą. Absolutnie trzeba się w niego zaopatrzyć, bo tutaj jeśli chodzi o zawartość, to ryba wygląda świetnie, świeci w ciemnościach i naprawdę jest totalnym sztosem. No i źle to wstawiłem, ale dobra, później poprawimy. I idziemy sobie dalej. Tutaj jeszcze trochę City, trochę Boosta i tak dalej, ale tutaj już wchodzimy w tematy licencyjne. I tak, bardzo dużo zestawów z serii Super Heroes, również takich całkiem świeżych, bo zobaczcie, mamy tutaj na przykład ten łazik Venoma. Widać go? O, teraz widać, dobra. I tutaj Star Warsy. I jeśli szukacie tego zestawu, bo go do tej pory nie mieliście, no to wiecie, gdzie uderzać. Lubieklocki.pl, tak? Czy com.pl? PL. PL, dobra, okazało się, że ostatnia sztuka. No to nie wiem, czy do emisji tego już będziecie mieli okazję, żeby kupić, bo może ktoś inny wykupi. Trudno. I jeszcze więcej Star Warsów. No tutaj chyba jeśli chodzi o jakieś takie tematy bardziej ekskluzywne, to tego jest nieco mniej. Ale też zobaczcie, Szybcy i Wściekli, całkiem spora ilość zestawów z Technika, szczególnie tych dużych. Jest Land Rover, jest Liebherr, więc naprawdę jest w czym wybierać. Ale to nie koniec sztosów, zobaczcie. Ducati Panigale też wjechało. A tutaj już część nowych Potterów, które się pojawiły. Co my tu mamy? Mamy pokój życzeń, jest już Nora. Jeszcze nie jest wyjęta, co prawda, wieża astronomiczna, ale też za chwilkę się pojawi. No i myślę, że też zestaw, na który czeka wiele osób, czyli ten statek piracki z Kreatora. Zastanawiacie się, gdzie jest, a ja mówię, jest tutaj. Trzy opcje do zbudowania, możecie pooglądać z bliska. Ja w sumie jeszcze nie wiem, czego biorę. Chyba nie. Nie jestem przekonany co do tych masztów, czy masztów do żagli. Tu jeszcze są jakieś niedobitki z Overwatcha, no ale to w sumie jest seria, która jakoś tak bardzo mocno nie cieszyła się szacunkiem fanów, o ile tak można powiedzieć, trochę Speed Championsów. No i zobaczcie, że mamy tutaj też już zestawy, które tak powolutku, powolutku wychodzą ze sprzedaży, czyli choćby McLaren Senna, jest tutaj też Ford Fiesta WRC, więc jeśli polujecie na takie zestawy, no to znowu wiecie, gdzie szukać, bo rzeczywiście trochę rzeczy takich fajnych się pojawia, ale myślę, że to, co może Was bardzo mocno zainteresować, to wcale nie ta półka i wcale nie ta półka i jeszcze nie ta, ale tutaj zobaczcie, mamy Lego Dimensions i jeśli chodzi o dostępność, całkiem sporo ich zostało, więc jeśli jesteście fanami na przykład Knight Ridera, ten zestaw tutaj jest. Mamy tutaj jeszcze zestawy z Pottera, z Atomówek, z Batmana, czy też Spory na przygodę. I tak szczerze mówiąc, to chyba była rzecz, która mnie najbardziej tutaj zaskoczyła, no bo hello, tych zestawów już nie ma tak normalnie w sprzedaży, szczególnie Knight Ridera. Ja ostatnio widziałem, że ktoś szukał, także możecie sobie patrzeć. I co, i powoli trzeba wychodzić? Nie, bo jest jeszcze makieta. Obiecywałem makietę, jest i makieta. Zobaczcie, bardzo duże torowisko, jeżdżące pociągi, ale i inne pojazdy i budynki, które tutaj się pojawiają. Naprawdę wygląda to fajnie. No i można sobie tak przyjść, nawet pooglądać, troszeczkę się poślinić, pozastanawiać się, jakby to było mieć coś takiego u siebie w domu, bo naprawdę całkiem spora ilość obiektów tutaj się znajduje. Zobaczcie, ile choinek i też nawet jest krowa, która jest obiektem pożądania wielu Lego fanów. Co do jeżdżących pociągów, tutaj szczerze mówiąc, czy coś jeszcze tutaj może jeździć, czy tylko te dwa?
Tylko te dwa.
No tylko te dwa, reszta nie jeździ, bo...
Trzeci też.
O, jeszcze...
Jeszcze trzeci mógłby jeździć ten, ale musielibyśmy go wyposażyć. To są wyciągnięte rzeczy z niego w ogóle.
A, okej.
Ale generalnie jest jeszcze trzeci obwód, także mogą trzy jeździć.
No, w każdym razie teraz się możecie zastanawiać, ile znacie sklepów z Lego, w którym jest taka fajna makieta, jeszcze z jeżdżącymi pociągami. I można tak patrzeć, to jest jak akwarium. Patrzycie sobie zamiast na rybki, to na jeżdżące pociągi, tylko jeszcze pociągów nie trzeba karmić, więc w ogóle idealnie. Możecie się jeszcze napatrzeć, napawajcie się tym widokiem, bo naprawdę to jest super sprawa. No jeszcze jesteśmy przy kasie, tutaj możecie zobaczyć, jakie są dostępne polibagi, są też zestawy z serii LEGO Extra, mniejsze dotsy. Tutaj jest jeszcze trochę jakichś takich breloczków, artykułów szkolnych i tak dalej. A zaraz pokażę Wam, co jest po drugiej stronie, bo Was też to może zainteresować. A tutaj cała masa minifigurek i myślę, że najfajniejsze jest to, że zobaczcie, bierzecie saszetkę, cyk, już wiecie, że tam jest figurka numer 6 z danej serii. Wszystkie są tak posegregowane, czy tylko ta 20 seria? Okej, czyli jeszcze do wyboru macie takie rzeczy jak seria 19, seria z DC, z Lego Movie 2, tam jest chyba jeszcze 17, więc jak szukacie figurek, które po prostu można dorwać sobie tak z automatu, bez macania, bez szukania, no to znowu wiecie, gdzie szukać.
Sklep tour ukończony, jeśli będziecie we Wrocławiu lub okolicach, pamiętajcie, żeby zajrzeć do sklepu Lubię Klocki, bo w mojej opinii oferta jest naprawdę bardzo szeroka, plus mamy świetną makietę, plus mamy możliwość kupowania figurek bez konieczności ich macania, co myślę, że w aktualnych czasach jest bardzo ważne. No i myślę, że jeszcze znajdziecie tutaj też kilka fajnych rzeczy, choćby właśnie w postaci LEGO Dimensions, które no, już są rzadziej dostępne, a tutaj normalnie jeszcze leżą na półce i możecie je najzwyczajniej w świecie kupić. No, to chyba właściwie powiedziałem wszystko. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!